Z zawodnikiem przegrał w finale Mistrza Świata w Chicago w 2007 roku, wtedy walczył tytuł wicemistra Świata, natomiast od kilku lat już na ringu zawodowym w tej chwili z rekordem 16-0 w ostatnich dwóch pojedynkach wygrał z Epifanią Mendozą, a także Andresem Taylorem. Trzy tygodnie ciężkich przygotowań na północnym Kaukazie z tego co się orientujemy. Rachim, jak, jak Ty przyjąłeś tę szansę od, od Krzyśka Włodarczyka, jak widzisz swoje szanse i...

Siempiącku boju i ja rad już to tak boję do koniec czerwki ze stroicą ze się, że się Co więcej możesz powiedzieć o Krzyśku Wodarczyku, bo jednak te 50 walk na zawodowym ringu pozwoliły Ci na pewno wyrobić sobie jakieś zdanie o... O jego boksie, czy widziałeś walki z Palaciosem, czy widziałeś walkę z Greenem, czy widziałeś jego boje kiedyś z Cunninghamem. Jak ty patrzysz na boksę Darczyka? Darczyk очень хороший боец. Залушно по право считается чемпионом мира. Очень неуступчивый, терпеливый боец. У него есть свои очень хорошие козыри. Вот. Для меня, я думаю, это будет э, непростой бой. Вот. Но мы также верим в себя, верим в свою победу. Поэтому, э, как его датчик, уважаю его, что принял наш вызов. И также э, будем... я готов к этому бою. И я думаю, следите, болейте за своего соотечественника. И Думаю, он покажет хороший бой, Мы, покажем хороший бой. И это будет по-настоящему такое зрелище, боксерское шоу. И заслужение держит этот титул. однако, что Nasze siły też e, pozwolą, pozwolą mi wygrać. E, Kiwiczujcie swojemu Rodakowi. E, mam nadzieję, że Krzysztof pokaże Krzysztof dobry boks, e, ponieważ jest doskonale do tego przygotowany. Natomiast ja wierzę w swoje siły. Rachel, w 1985 roku, czyli byłeś jeszcze bardzo malutki, oglądaliśmy w Polsce, emocjonowaliśmy się takim filmem, no, kolejnym odcinkiem. Roki 4 akurat z Sylwestrem i wtedy pamiętamy tą kreację Golfa Longrena, który, który grał Iwana Drago. A dzisiaj można powiedzieć, że Ty jesteś takim Iwanem Drago, bo do Ciebie, do Rosji tutaj musi, musi jechać polski mistrz świata Krzysztof Jalogłodarczyk, czyli, czyli nie włoski, ale polski ogier. I jakby tutaj, jak patrzysz na to historycznie, filmowo, na ten przyjazd polskiego ogiera do twojej, na Twoją ziemię. Ну, я очень хорошо воспринимаю приезд любого оппонента, более для меня, как олимпийский чемпион России, как профессионального бойца, который уже много лет занимается в Германии. Это мой, бой, мой, первый бой в России, для меня это знаково, для меня мне это очень приятно, что бой состоится именно в Москве, что получилось его организовать там. И приезд шестого дачки, чемпиона мира в Россию, в Москву, это знаковое событие это очень и для России, и для Польши. Это хороший такой шаг вперед в профессиональном боксе двух стран, вот, что бой И... Jest to również dla mnie pierwsze wystąpienie w Moskwie, w rosyjskiej i dla Rosji, dla Polski myślę, jest to bardzo ważna walka. Cieszymy się, że możemy gościć w Moskwie mistrza świata Krzysztofa. Dobra, oglądałeś w ogóle te filmy z gestem Stalona, roki, kolejne części? Tak, ja nie... film, ja, ja claro, claro. no siebie przedstawiają w roli roki, a nie w roli nie uwolnił Iwanów Tak, oglądałem te filmy, chociaż e, siebie bardziej widzę, ma tego niż Wandraga. Każdy chciał być rokiem, takie to były czasy. A teraz, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna historia, bo nie ma co ukrywać, dzisiaj ten rosyjski kapitał jest nieporównywalny do polskiego i prawda jest taka, że Challenger będzie gospodarzem walki mistrzostwa Świata i to mistrz świata pojedzie do, y, do Challengera, czy no, ty masz przez jakby większy komfort związany chociażby z pracą sędziów, jeśli ten, ta walka nie skończy się przed czasem. Ten komfort jest większy z racji tego, że walka nie jest w Polsce tylko w Rosji. A, nie, nie tu różnicy w tym, bo że gieta psychologicznie może być też ciężko nawet w pewnych scenach no, się to dla pacjenta, z to, że nie mieje, to on dobrze nastawia się i na napoje. Tak naprawdę nie ma to dla mnie różnicy. Być może nawet, że na własnej ziemi, we własnych murach jest walczyć trudniej. Aczkolwiek mam dobrą, dobre przygotowanie taktyczne, tak że właściwie nie jest to dla mnie jakieś szalenie istotne, gdzie będziemy walczyć.